Siemanko ludziska, z tej strony M three tzu, witam was w kolejnym odcinku z mojej kariery. A dzisiaj rozpoczynamy od meczu z Miedzią Legnica, a drugie spotkanie rozegramy z Lechią Gdańsk. Są to drużyny ze ścisłej czołówki naszej ekstraklasy. Jak widzimy tutaj Miedź plasuje się na trzecim, czwartym miejscu, a Lechia jest na drugim. Więc na pewno walczą o najwyższe cele. Nie będą to łatwe mecze, ale damy z siebie wszystko. Zaczynajmy. Pierwsze spotkanie. Miedź sobie spokojnie rozgrywa piłkę, Petteri Forsell, Hopkut jeszcze wycofanie, Purzycki, Santana, Wright obraca się z piłką, no ale udaje mi się ją wyłapać. Nie było to groźne uderzenie. Ten mecz nie jest zbytnio porywający, mamy już drugą połowę, a to dopiero druga akcja w tym meczu. Zobaczmy, Zieliński, Santana, Zieliński centruje na Hopkuta i gol niestety. Fantastyczna główka szczupakiem pokonuje mnie niestety. No, powiem szczerze, nienawidzę uderzeń z główki, a szczególnie takich, no gdy po prostu nie wiesz, w którym kierunku poleci piłka i musisz do samego końca czekać, co zrobi napastnik. No i ten wykorzystał fantastyczną centrę, chyba Pawła Zielińskiego, bo nie pamiętam jak akurat ten piłkarz ma na nazwisko, ale to nie jest młody talent z Włoch. Jeszcze Wright, ładne podanie, Zieliński do środka, Purzycki ma za dużo miejsca, Oyama uderza z pierwszej. No ale takim strzałem to nie pokonałby przedszkolaka. Jest okazja do kontry dla Miedzi niestety. Oyama, Hopkut, Oyama. Spokojnie rozgrywają tutaj piłkę Forsell. Oyama ma za dużo miejsca, ładnie drybluje Estończyk. Podaje do Forsella, Petteri Forsell na pustaka i Wright niestety. Na dwa do zera, no <laughs> dwie bramki główką. To boli podwójnie, jak ja nienawidzę tych główek po prostu. To jest moje przekleństwo w tej karierze. Świetna centra Forsella, on im grubszy, tym lepszy, więc lepiej, żeby nie zrzucał wagi. Dobrze, tutaj Matuszek, podanie do Mystakidisa, jeszcze odegranie. Mamy Mystakidisa, który odgrywa do Gwilii. Mystakidis! No ale niestety prosto w Zanajewa i ten zbija piłkę na korner. Bardzo dobrze ustawił się rosyjski bramkarz i niestety uderzenie poszybowało prosto w niego, więc nie mógł mieć problemów z tą interwencją. No ale mamy jeszcze rzut rożny, pamiętajmy, stały fragment gry to zawsze jakieś zagrożenie. Bajdu wznowi grę. Centruje tutaj, widzimy, ale niestety świetnie interweniuje Oyama, ale zgarnęliśmy tą bezpańską piłkę. Gryszkiewicz, Matuszek, Jimenez, centra, ale wybita przez Montero. Jeszcze mamy tutaj Matuszka, ładne podanie, Jimenez, Matuszek, uderzenie z pierwszej gwili jest, jest dwa do jednego, łapiemy kontakt na dwadzieścia minut przed końcem spotkania. Tutaj jeszcze wszystko jest otwarte, mamy szansę na remis, a nawet na zwycięstwo. Gruzin uderzył rewelacyjnie, nie dając szans bramkarzowi. To są właśnie takie petardy, przy których bramkarz jest tylko biernym obserwatorem, który może odprowadzić piłkę wzrokiem do bramki. Brawa!
Rzut wolny dla Miedzi Legnica. Grę wznowi Petteri Forsell. Zagranie przed pole karne, no ale ten strzał nie był groźny i mamy piłkę w rękach. Ostatnia szansa meczu. Zobaczmy, Matuszek, wycofanie. Ładne rozegranie, Jimenez, Matuszek, Jimenez. Przed pole karne zgranie Mystakidisa. Jeszcze nie koniec zagrożenia. Zobaczmy! No ale pięknie tutaj interweniuje Dzanajew. No i będzie zaledwie rzut rożny, kapitalne ustawienie bramkarza, do tego strzał po krótkim rogu. Jest to królestwo bramkarza, więc interwencja nie jest tutaj zaskoczeniem. No niestety, kończy się to spotkanie. Wynik dwa do jednego dla Miedzi Legnica. Moim zdaniem niestety zasłużone zwycięstwo. Trzy piłki złapane, dwie dwie bramki stracone i ocena nieprzypadkowa sześć przecinek dziewięć. No tutaj idealna centra Pawła Zielińskiego. No i wykończenie Stadion Świata. Takiego czegoś się po prostu nie broni. Za duża siła i precyzja. No i tutaj jeszcze mamy bramkę Wrighta. Zobaczmy to. Dobra centra Forsella. No i do pustaka nie miał prawa się pomylić, gdzie była obrona. Nie mam pojęcia i oni sami chyba tego nie wiedzą. No i tutaj tylko interwencję Dzanajewa. No szkoda, że on miał akurat te lepsze interwencje, takie bardziej spektakularne. Miedź moim zdaniem grała lepiej, więc zasłużenie zdobyła trzy punkty. U nas nie ma piłkarza meczu, bo nikt na to nie zasłużył. Trzy moje interwencje, trzy Dzanajewa, a piłkarzem meczu Zieliński za tą piękną asystę. No i przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po pierwszym spotkaniu, zakończonym niestety naszą porażką, ale przez trudy do gwiazd w następnym meczu musi być lepiej. Zagłębie jest poza strefą spadkową, no tak nie powinno być, outsiderem Piast Gliwice. No więc widzimy, jak FIFA jest nierealistyczna drużyna, która w prawdziwym świecie tak naprawdę ma jeszcze chyba jakieś szanse nawet na Mistrzostwo Polski. Tutaj jest totalnym outsiderem i gra na poziomie Zagłębia Sosnowiec, no co raczej pochwałą być nie może. No i tutaj widzimy, uderza nasz kolega z zespołu, no ale nam się udaje dość dobrze interweniować na tym treningu. Ogólnie żałuję, że te treningi są od kilku edycji no tak monotonne, no przydałoby się jakieś urozmaicenie. No bo tak naprawdę te treningi to nie jest żadne wyzwanie, żeby zdobyć A, a fajnie by było się trochę natrudzić, żeby zdobyć tą najwyższą ocenę, dzięki czemu możemy się lepiej rozwijać. No, moim zdaniem te treningi powinny być trochę trudniejsze, żeby dawały większą satysfakcję, bo te dla mnie są monotonne i bardzo łatwe. A teraz zaczynajmy drugie spotkanie w tym odcinku. Wznawiamy grę od autu. Bajdu ładnie dojrzał tej Gwilię. Bajdu, Gwilia jeszcze ładnie rozgrywają tutaj piłeczkę w dwójkę, no może wreszcie do kogoś innego podadzą, czy jednak tylko w dwójkę grają w tym zespole. Wreszcie odnaleźli Matrasa, mocny strzał, ale świetnie ustawiony Duszan Kuciak. I będzie tylko rzut rożny, uderzenie po krótkim rogu. No i takim czymś naprawdę ciężko jest zaskoczyć klasowego bramkarza.
No i jeszcze mamy korner oczywiście. Po tym jak słowacki bramkarz zbił tą piłkę na rzut rożny. Zobaczmy, czy wykorzystamy ten stały fragment gry. Dobra interwencja obrońcy. No i ponownie z rogu wznawiamy grę. Czy tym razem będzie lepiej? Przynajmniej dośrodkujemy na głowę naszego zawodnika. Mocno na pierwszy słupek, no ale niestety dobrze interweniuje obrońca. Ale nadal mamy piłkę Suarez. Jimenez jeszcze dojrzany tutaj Bajdu. Obraca się z piłką, zagrywa do Gwili. Ten źle centruje i musi ratować ich tutaj Fila. Robi to bardzo dobrze, a my oblężenie Częstochowy kontynuujemy. Kolejny ce-, kolejna centra, ładne zgranie i tak jest, jeden do zera. No myślałem, że to obronił bramkarz, ale ostatecznie jednak ta piłka zatrzepotała w siatce. Do końca sam nie wiem, jak to wpadło, ale najważniejsze, że jest gol. No tutaj widzicie, cieszą się nasi zawodnicy z rezerwowym bramkarzem, który od kiedy tutaj przybyłem, może tylko grzać ławę rezerwowych albo się rozgrzewać, bez szansy na wejście na boisko. Widzimy, Lechia walczy o wyrównanie, ale to jednak my przejmujemy tą piłkę. Bajdu, ładne podanie, Mystakidis ucieka skrzydłem, centra, ale dobra interwencja obrońcy, Mystakidis przejmuje tą piłkę, jeszcze zagrywa do środka i Jimenez, oj, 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 ależ piękny gol. Niesamowicie uderzył z główki, nie dając szans bramkarzowi. No powiem szczerze, takie coś to jest poezja, no takie bramki z głowy to mógłbym tracić, no to bym nie miał akurat żadnych pretensji, no niestety ja tracę inne trochę czasem. No ale to uderzenie to naprawdę klasa światowa, strzał po prostu nie do obrony. No i jeszcze mamy rzut rożny, czterdziesta trzecia minuta. dwa do zera, a my nie chcemy na tym poprzestawać. Chcemy cały czas atakować, chcemy cały czas bramki zdobywać. Ładnie Jimenez, ale obok bramki, no to był pocisk ziemia powietrze. Kuciak by nie dał rady interweniować, gdyby to leciało w światło bramki, ale Hiszpan tutaj pomylił się minimalnie. Wielka szkoda. Lechia Gdańsk jeszcze chce poprawić humory swoim kibicom tuż przed przerwą. Walczą o bramkę kontaktową, Lipski, przerzut do Maka. Ten pewnie opanował tą piłkę. Kubicki, Mak ma niekrytego bocznego obrońcę, podaje do Fili. Fila na pole karne, niekryty zawodnik i ja to bronię. Nie pytajcie mnie jak, bo sam nie wiem, ale Lipski nie zdobył bramki i to jest najważniejsze, no. Czekajcie, aż sam muszę zobaczyć powtórkę, bo nie mam pojęcia, jakim cudem to wybroniłem. No, przypadkowa interwencja, ale najważniejsze, że nie wpadło to do bramki, no. To się też ceni, no. Trzeba mieć trochę szczęścia, podobno szczęście sprzyja lepszym. Mak wznawia grę od rzutu rożnego, zagranie na środek pola karnego, udaje mi się to zbić i jeszcze Gryszkiewicz ratuje nam skórę. Brawa dla naszego obrońcy.
Druga połowa niestety pod dyktando Lechii Gdańsk, walcząc dzielnie o to, żeby jeszcze wrócić do gry w tym spotkaniu. Ładnie tutaj Paixão centruje na pole karne i gol Łukasika, ależ on to skontrował. No nie spodziewałem się, że tak bierna będzie postawa naszego obrońcy. Sama główka, no bardzo mocna, mała odległość, no i zanim człowiek zareaguje, to tak naprawdę piłka już jest w bramce i możemy tylko przyglądać się temu, jak wynik zmienia się na tablicy świetlnej. Bardzo ładna centra Paixão, no i potem wykończenie. Bardzo dobre. Ciężko się o coś doczepić. Jeszcze tutaj zagranie na skrzydło. Haraslin opanował tą piłkę, wycofanie, Łukasik. Daje tutaj piłkę Lewandowskiemu. Mateusz Lewandowski. Paixão! No i gol. No i gol niestety wyrównujący. Czwarta bramka stracona w tym materiale i czwarta po strzale głową. Niech te główki skasują, bo mnie szlak jasny trafi za chwilę. No przecież to jest niemożliwe, ile można goli w jednym odcinku stracić po strzale głową. sto procent jeszcze czegoś takiego chyba nigdy nie przeżyłem. Co się tutaj dzieje? Wraca chyba FIFA czternaście. No i koniec spotkania, a ja czuję się, jakbym widział, nie wiem, zupgrade'owane wersje Benteke z FIFA czternaście, bo wszystko tracę po główce. No. Ja myślałem, że grałem w dziewiętnastkę, a tu widać, mam kolejną serię, kiedyś to było, no. No przecież to jest jakiś dramat po prostu, <laughs> ile można po prostu, no. Szaleństwo. No i tutaj ładna <laughs> interwencja, ale przypadkowa, no ale liczy się efekt, nie było bramki. No a potem już niestety bramka po główce Łukasika, a potem Flavio. No ja nie wiem, co jest z tymi główkami, ale mam nadzieję, że to się niedługo skończy, no bo to jest dramat. No tego się nie da obronić, no. Jak nie wyjdziecie do tego dośrodkowania, co jest bardzo ciężkie, no bo ta piłka bardzo szybko leci i zanim się ruszycie, to już robicie pusty przelot. No a te główki są niezwykle mocne i precyzyjne. No i wydaje się czasem, że można by jakoś to obronić, no ale jak się gra taki mecz, to naprawdę ciężko jest czasem cokolwiek zrobić, gdy rywal oddaje strzał główką tak naprawdę. Już wiem, dlaczego bramkarze doznają takich wylewów Ultimate Team po strzale Ibrahimowicza, no bo to jest już w ogóle kozak, no a tutaj nam jeszcze na szczęście takich brakuje. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu, tym razem remis, więc lepszy wynik. Aż się boję, co by było, jakby taki Ibra flashback był dostępny w trybie kariery. To by chyba trzeba było od razu ją skończyć, bo wtedy już bym nic nie obronił. No chociaż moja statystyka obrony po strzałach głową no jest dramatycznie niska, ale jest jeden pozytyw, może być już tylko lepiej. Więcej niż sto procent po strzałach głową nie wpuszczę, bo się nie da. No ale to jest jakiś zawsze tam pociecha. No. Gramy z Wisłą Płock i Cracovią w następnym odcinku. Mam nadzieję, że uda nam się zdobyć tam komplet punktów, bo to by było naprawdę coś sympatycznego. Mam nadzieję, że nie stracę bramki po strzale głową.
Bo naprawdę, no łatwiej mi się broni strzały, nie wiem, jakieś sam na sam czasem niż po strzale głową, bo to jest jakiś taki perfidny strzał, że to jeszcze jakoś te strzały nogą da się przewidzieć, gdzie napastnik odda, a główek nie jestem w stanie w ogóle przewidzieć. Ta piłka w ostatnim momencie tak naprawdę zawodnik decyduje, no i leci tak mocno często, no, że zanim zareagujesz, no to już wynik się zmienił. No ale musi, może być już tylko i wyłącznie lepiej, bo już po prostu gorzej być nie może, jeśli chodzi o główki. No a w tym materiale to by było na tyle. Powołania do kadry nie dostaliśmy. No więc niestety jeszcze kadra musi sobie radzić bez nas, ale mam nadzieję, że kiedyś trener <clears throat> WF-ista nas powoła. No a w tym materiale to by było na tyle. Dziękuję wam za jego obejrzenie, no i zapraszam was na następny. Trzymajcie się.